Witajcie na kanale MaiGra, Maciej z tej strony. W dzisiejszym odcinku, krótkim zapewne, jeden Piesobox V, Boltund V z kartą promo Boltund i przedrukiem Wooloo w wersji takiej, to jest przedruk, nie? Tak, to zwykły komonik z Fusion Strike'a. O, ciekawe. Dobra, otwórzmy go sobie. No i tak wygląda zestaw po rozpakowaniu. Ten Wooloo mnie zastanawia, no bo to jest tak naprawdę przedruk Commona z Fusion Strike, 264 karty zostaje swoją drogą. Fajnie, że jest holo, ale tak nie wiadomo trochę, co z nim zrobić, no bo ani to promo, ani to łatwe do znalezienia. No nie wiem, nie wiem. Boltund V. Jest też inny zestaw z Boltundem V, jest to jakaś talia. Pewnie w necie znajdziecie, bo ja nie do końca wiem, nie interesowałem się tym. Tu mamy kartę Boltunda 219 z WSH. To jest ta sama karta, tylko w wielkiej wersji. Brrr, się świeci. Położymy gdzieś to tam na bok, żeby nie przeszkadzało. I cztery paczki. I te paczki są, powiem Wam, całkiem przyzwoite, bo mamy Brillianty 2, Evolving Skies i Fusion Strike. I może polecimy w Fusion Strike'a, a potem sobie zrobimy tam po kolei w jakiejś formie. Nie zakładam dużych hitów. Ostatnio mieliśmy bardzo dużo szczęścia z Alolan Exeggutorem. Wątpię, żeby to się powtórzyło. Więc po prostu zobaczmy, ile straciliśmy, kupując takiego boksa, no bo te boksy to chodzą tam pewnie po 80 zł. Coś w ten deseń, nie? Shauna, Feraligatr. Dobra, bulk. Dalej. O. A tu mamy Brillianta. W Brilliancie, tak wiem, można trafić Charizarda, ale zakładam, że go nie trafimy. Chociaż szczerze, potrzebuję V-ki Charizarda, zwykłego Charizarda V. Bardzo by mi się przydał. Bo odkąd... Uuu, Mimikyu VMAX. Alt art. No fajnie. Mimikyu VMAX. Bardzo fajny alt art. No. No to niespodzianka, bardzo milusia. To fajnie, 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 fajnie. Evolving Skies, stary dobry Evolving Skies. Zobaczymy, co ty przyniesiesz. Nie zakładam, żeby coś specjalnego. Evolving Skies jest trudnym setem i tak. Treasure Energy, Sableye, Nickit, Bergmite, Eevee? Eevee może jakiś Eevee, Tentacool? Eevee? Stoutland to jeden z najbardziej popularnych zapychaczy w tym secie. I ostatnia paka. Fajnie, że ten Mimikyu się trafił, bo naprawdę jest taką odskocznią od typowych trafień. Kindler, Prinplup, Cheren's Care, A to powinien tu kłaść. No nieważne. Turtwig, Minccino, Kingler i Magmortar. Tyle. 4 paki, karta promo i jeden VMAX Trainers Gallery. No, tam holo jakieś. No i tego Wooloo mamy nieszczęsnego, z którym nie wiadomo co zrobić troszeczkę. Ale sam box myślę, że udany. Można powiedzieć, że udany. Wow, to będzie rekordowy filmik. A, trzymajcie się, cześć.